Dzień dobry, nazywam się Henryk Mruk, jestem emerytowanym profesorem Uniwersytetu Ekonomicznego w Poznaniu. Współpracowałem przez wiele, wiele lat z różnymi firmami, między innymi też z firmą Remmers, ale niezależnie od zarządzania, od ekonomii, jestem również współautorem encyklopedii pszczelarskiej, autorem takiej książki Rynek miodu w Polsce. I mając trochę więcej czasu na emeryturze, postanowiłem z moją rodziną, a głównie z wnukami, żeby zadbać trochę o swoje hobby, a mianowicie przygotować ekologiczne, ciepłe, miękkie ule dla pszczół. Także kupiłem deski topolowe. Na filmie wszystko będzie widać, jak przygotowaliśmy surowe ule z surowego drewna, a następnie współpracując z Remmersem, z panem prezesem Michałem Rekiem, otrzymałem od firmy ekologiczną farbę. Jest to farba, która nie szkodzi ani dzieciom, ani nie szkodzi pszczołom. Ponieważ jestem rozkochany od lat też w Grecji, więc wybrałem taki piękny, niebieski kolor grecki. I te ule właśnie z ciepłego, miękkiego drewna topolowego zostały pomalowane i to na filmie będzie widać przez kolejne, trzecie młode pokolenie. Wszystko jest przygotowane tak, żeby od wiosny pojawiły się tutaj rodziny pszczele. Jak wiemy doskonale, pszczoły są naszymi przyjaciółmi <laughs> i być może ta historia zachęci ludzi, którzy mają ogrody, do tego, żeby postawić też takie ekologiczne, przyjazne dla pszczół ule i cieszyć się współpracą z tymi bardzo pożytecznymi i pracowitymi owadami. Miło mi bardzo, że firma Remmers udostępniła nam tę farbę, która pięknie się tutaj prezentuje, jeżeli chodzi o ule. Wszystko jest jeszcze w trakcie budowy, także jeszcze raz będziemy to malować i potem już wszystko będzie gotowe. Dziękuję bardzo.